Rzeka Warta to nie tylko w twoim gdzieś życiorysie ważna rzecz, bo nawet w hymnie mamy przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, prawda? To jest coś o tożsamości. Skąd w ogóle w twoim życiu, gdzie ta Warta się pojawiła?
Warta przepływa przez mój powiat około 20 km od mojego domu i jak byłem małym chłopcem, to do Pyzdr, gdzie właśnie Warta płynie, kursowała taka kolejka wąskotorowa i to było też najbliższe takie miejsce, gdzie można było się kąpać. Tam w Pyzdrach była taka plaża, była taka wielka łacha piaszczysta i tam było po prostu, to było wielkie święto dla mnie, kiedy mogłem pojechać z rodzicami właśnie nad Wartę i się pokąpać. Także ona była obecna w moim życiu prawie że od początku. I też jeszcze były takie ważne, to były opowieści moich rodziców o tym, że mój ojciec na tej Warcie uratował dwie tonące kobiety. Mój ojciec dobrze pływał i się nie bał. I te mężowie tych pań jakoś tak tylko krzyczeli, ale nic nie robili. A mój ojciec się odważył i jakoś tam je wyciągnął. Także no, to był początek mojej takiej przyjaźni. Poza tym ta rzeka miała taką złą sławę, bo mówiło się, że sama nazwa zresztą Warta to się ponoć wywodzi od słowa wartki, czyli coś takiego szybkiego, niebezpiecznego i też pełnego wirów. Też się mówiło, że właśnie Warta jest chyba jedną z najszybszych rzek na nizinach. I dlatego tak też ona wywoływała we mnie respekt. No i też taka wielka ciekawość, co jest za zakrętem, bo zawsze widzimy z brzegu tylko jakiś kawałek tej rzeki. No i to właśnie chyba ta ciekawość i ta chęć jakiegoś takiego zaprzyjaźnienia się, obłaskawienia tej rzeki leżał u podstaw tego, że podjąłem się fotografowania, sportretowania tej rzeki w 2015 roku.
A ja stosunkowo późno zacząłem fotografować, bo miałem około 30, jak tak poważnie zająłem się fotografią. No to wielu już w tym wieku ma ogromny dorobek,
Portretowanie człowieka to często wyciągano kiedyś duży format. Ty wyciągnąłeś duży format do fotografowania rzeki. Dlaczego? Po co?
ponieważ sprawia mi to wielką frajdę. Fotografowanie dużym formatem, poza tym, że zapewnia bardzo dobrą jakość samego obrazu, chociaż jak widzę dzisiaj to, co potrafią cyfrowe aparaty, to jak gdyby ten element już dzisiaj nie jest taki decydujący, ponieważ cyfrowe aparaty są tak dobre, że może nawet przewyższają jakością obraz, ale wtedy, gdy ja zaczynałem się bawić dużym formatem, no to jeszcze właściwie fotografii cyfrowej nie było. Dopiero się tam zaczynało. No i dlatego mówię, fotografowanie dużym formatem jest jak gdyby przyjemnością samą w sobie. To jest pewne misterium, to jest to rozkładanie tego sprzętu, to szukanie tego odpowiedniego kadru, bo w przeciwieństwie do tego, jak fotografuje się cyfrowo, w fotografii wielkoformatowej trzeba myśleć przed zrobieniem zdjęcia, a nie dopiero potem, kiedy z tej dużej ilości napstrykanych kadrów wybieramy ten jeden. Tak przeważnie wygląda strategia fotografowania aparatem cyfrowym. Także tutaj jest podczas fotografowania jestem maksymalnie skupiony i to jest już wielka frajda. Jak gdyby zdjęcie, ja się cieszę zdjęcia kilka razy. Pierwszy raz się cieszę, kiedy zaczynam, kiedy zobaczę ten kadr, potem jak go widzę na matówce, a mój mózg już się na tyle wyszkolił, że jak gdyby już nie dostrzega tego, że ten obraz na matówce jest nie dosyć, że do góry nogami, to jeszcze odwrócony stronami. I ja już, jak mój mózg już tak jak gdyby widzi to, jakby to było, widzi ten kadr końcowy. Także to jest ten drugi moment. Potem trzeci moment, kiedy wywołam negatyw, no to już właściwie wiem, czy zdjęcie jest udane, czy nie. Bo trzeba powiedzieć, że niestety, ale nie wszystkie strzały kończą się celnym strzałem w dziesiątkę. No niestety odpad jest tutaj wpisany w naturę tego wszystkiego, bo tych zmiennych jest tutaj dużo. A ja nie jestem jakimś wielkim pedantem, więc czasem Coś zaniedbam. Nie zrobię tak, jak trzeba. No i trwa i następny końcowy moment, kiedy się cieszę, no to jak zrobię odbitkę, kiedy już ją mam na szybie i mogę sobie już ją oglądać. No można powiedzieć, że również jeszcze następną radością jest, kiedy widzę na wystawie, kiedy jest oprawiona, kiedy już jest jak gdyby proces skończony, bo już nic więcej. No, czasem jest też fajnie widzieć w druku, ale no to wiadomo, że nie wszystkie fotografie znajdą się w jakiejkolwiek publikacji, czy to książce, czy artykule prasowym. I to też jest ta radość.
Bo tutaj oglądamy oryginały, tak? To są odbitki z negatywów 13-18 czy 4-5?
Tak, to jest 5 na 7 cala, czyli około 13 na 18 centymetrów. Taki jest negatyw. I to są odbitki no, na barycie, czyli na prawdziwym takim papierze fotograficznym z emulsją, srebrem.
No dużo do takich wartości kolekcjonerskich to wnosi.
Tak, no staram się, żeby trwałość miały, to jest te minimum 150 lat.
Tak, bo to jest...
Gwarantuję, w razie czego powtórzę.
Można rzeczywiście, używając tych dawnych technik, utrwalić coś, prawda? Bo to jest gwarancja 150 lat. Ten obraz tej rzeki, przynajmniej na zdjęciach zostanie. Rzeki się zaczęły zmieniać bardzo.
No a na samej rzece się wiele nie zmieni, ale na jej brzegach to przecież cały czas coś powstaje. I to jest... Może przy rzece tak dużo tego nie było, ale przy innych moich projektach, one dotyczyły zabudowy folwarcznej, tam wiejskiej, takiej zaniedbanej, tak samo opuszczone dwory i pałace ziemiańskie. To tam proces zmian no, ulega, znaczy te obiekty ulegają bardzo szybkim zmianom i znikają z pejzażu te piękne, ceglane obiekty, budynki. I bardzo nad tym boleję właśnie też taką ideologią, która leżała i też takim przesłaniem, które z tych fotografii miały płynąć, to było właśnie nie niszczmy, bo to jest przecież nasze narodowe dziedzictwo. To są zabytki. Zabytkami ludzie oczywiście najczęściej uważają, że zabytek to jest kościół, to jest jakiś tam pałac królewski, zamek i tak dalej, budynki użyteczności publicznej. Natomiast obora Chlew, stodoła, jaki to zabytek, rudera, panie. Lepiej to rozebrać i postawić coś nowego. A ja uważam, że to też jest nasze dziedzictwo i Polska ma... No, historia nie oszczędziła Polski, jeśli chodzi o tą substancję budowlaną. No to bardzo w wyniku wojen, działań okupantów różnych nasze budynki bardzo ucierpiały i tak niewiele zostało. W krajach, gdzie tych zabytków jest znacznie więcej, we Francji, we Włoszech, dbają o każdy stary kamień. I chociaż mają tego tak dużo, a my mamy strasznie mało, a i tak nie dbamy. Także to jest właśnie moim zdaniem też siła fotografii dokumentalnej, że pokazując coś, o coś możemy walczyć. W tym przypadku o to, żeby nie znikało z pejzażu kulturowego też takie nieoficjalne budynki, takie mniej reprezentacyjne, ale też one też były piękne. A nawet jeśli nie były piękne, ale są stare, to szanujmy to.
Projekt był 10 lat temu. Mieliśmy powtórkę z powodzi. Jak teraz czujesz ten związek z rzeką?
No, woda jest w ogóle, no, z wody ponoć wyszliśmy, więc to no, każdy z nas odczuwa jakiś taki... No dlaczego lubimy być nad morzem? Bo tam jest bardzo dużo wody, ale też lubimy być nad jeziorem, lubimy być nad rzeką. I nie musi to być wielka rzeka, ale nawet takie mniejsze, to jakoś tak pozytywnie nas nastrajają. Ja lubię moczyć nogi nawet w zimnej wodzie, nawet zimą. No, nie jestem morsem, ale stopy lubię moczyć w wodzie zimnej. I to czuję, że taki biologiczny związek z tym, to jest dla mnie właśnie taki ekstrakt przyrody zresztą.
A jak teraz tak zostało wkrzyczane, rzeka zabiera, rzeka wylewa, jakby rzeka stała się groźna. Przyjmujesz to tak wobec twojej warty?
To nas powinno uczyć właśnie takiej pokory i szacunku dla przyrody, że ona jest taka, i to też jest fajne, że jest taka nie do ujarzmienia. Bo oczywiście dużo robimy, ale z drugiej strony, no na przykład Wielkopolska stepowieje. Nasze jeziora mają coraz mniej wód. Z tej wody jest po prostu, ona wysycha. Ktoś gdzieś obliczył, że w Wielkopolsce jest mniej wody niż w Egipcie. Naprawdę. Także poza tym, jak widzę Rzeki w Niemczech czy w innych krajach, na których kwitnie żegluga ta śródlądowa, to ma też duże znaczenie gospodarcze, no to takim zazdroszczę. Dlaczego im wody nie ubywa, a nam ubywa? Z jakiego to powodu? No i to, że powódź jest krótkotrwała. Ona oczywiście dużo wywołuje zniszczeń, które są bolesne dla tych ludzi, których to dotyczy i wszyscy im współczujemy, pomagamy jak możemy. No ale no to jest jednak przyroda, no nie wszystko da się ujarzmić. Także to chyba jest dobre, ale ponoć to główną przyczyną tej powodzi to są zmiany ogólnie klimatyczne, że ludzie jak gdyby są, no, ten antropocen, czyli ta nowa epoka geologiczna, w której się znajdujemy, czyli ta epoka związana z tym, co ludzie robią na Ziemi, co robimy z tą planetą, no to ma duży wpływ na to, co się wydarza.
Kusi ciebie, żeby wejść jeszcze raz do tej samej rzeki?
Oczywiście, ja też wiele ujęć bym powtórzył, bo ja też właśnie w tej książce, a wcześniej na tym moim blogu, zdawałem sprawę z tych moich zmagań artystycznych, bo format panoramiczny mnie od dawna fascynuje. I tutaj właśnie głównie są takie pary dwóch poziomych kadrów, które łącznie mają tworzyć tą panoramę. Teraz robię to lepiej. Niektóre są trochę no, do powtórzenia, <laughs> ale pewnie można, chcę uciec od takiej pułapki, takiego cyzelowania, poprawiania w nieskończoność. Wolę iść dalej i robić już coś innego. Lubię, żeby cykl był zamknięty. No ale pewnie, że mnie kusi, żeby tam coś jeszcze dorobić.